W dzisiejszych czasach, kiedy w Polsce toczą się ożywione dyskusje na temat praw kobiet i ochrony podstawowych wolności, Rafał Trzaskowski, jeden z kandydatów na prezydenta, staje na czołowej linii tych debat. Niebawem, bo w dniu osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku Polacy wybiorą swojego przywódcę, a Trzaskowski już teraz głośno wyraża swoje zdanie na temat kluczowych zagadnień, które budzą emocje w społeczeństwie. Rafał Trzaskowski, reprezentując Koalicję Obywatelską, szczególnie mocno akcentuje temat praw kobiet, co przyciąga uwagę mediów i wyborców. Na oficjalnych spotkaniach z obywatelami wielokrotnie podkreśla, że obecne prawo aborcyjne w Polsce, wdrożone w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości, jest niczym innym jak powrotem do czasów średniowiecza. Jego zdaniem zmiany w tej kwestii są nie tylko konieczne, ale fundamentalne dla ochrony praw i godności kobiet. W kontekście osobistym Trzaskowski podzielił się poruszającą historią swojej żony Małgorzaty, która w trudnym momencie swojego życia stanęła przed dramatycznym wyborem. Opowiedział, jak w piątym miesiącu ciąży dowiedziała się, że dziecko może nie przeżyć narodzin. Gdyby wtedy obowiązywało takie prawo jak za czasów PiSu, moja żona mogłaby nie żyć, napisał w swojej książce, nawiązując do tego dramatycznego wydarzenia. Podkreślił, jak traumatyczne i bolesne może być dla kobiet, gdy zmuszane są do noszenia martwych lub umierających dzieci. Zadał pytanie, które wielu z nas przejmująco zastanawia. Jak można skazać kogoś na taką nieopisano cierpienie? Rafał Trzaskowski nie boi się głośno krytykować swoich konkurentów w wyborach prezydenckich. Jego słowa pod adresem innych kandydatów są ostre i dosadnie ukazują hipokryzję niektórych polityków, którzy z jednej strony próbują promować obraz obrońców kobiet, ale z drugiej sprzeciwiają się ich prawu do samodzielnego podejmowania decyzji dotyczących własnego zdrowia i życia. W wywiadzie dla Faktu jasno stwierdził, jak można być takim hipokrytą, żeby starać się od czasu do czasu demonstrować, że kobietę stawia się na piedestale, a kiedy przychodzi co do czego, odmawiać jej prawa do wyboru. W miarę zbliżania się wyborów Trzaskowski jako kandydat staje przed wyzwaniem przekonania Polaków do swoich postulatów. Jego mocna pozycja w debacie publicznej w połączeniu z osobistymi doświadczeniami nadaje mu szczególną wiarygodność w oczach wyborców, a jego zaangażowanie w walkę o prawa kobiet może zadecydować o przyszłości wielu rodzin w Polsce. Warto obserwować, jak te tematy będą rozwijać się w kolejnych miesiącach, gdyż stają się one kluczowe nie tylko w kampanii, ale również w życiu codziennym wielu Polaków.